Zadanie 12, strona 84. I mamy tak, xy razy 4x kwadrat y odjąć 6x, odjąć 2x kwadrat razy x, y do potęgi drugiej, odjąć 3y i mamy wykonać mnożenie i zredukować wyrazy podobne. No to pierwszy z pierwszym, tutaj x razy 4x kwadrat to 4x do potęgi trzeciej, y razy y, y do drugiej, minus 6 x kwadrat y, czyli x potęgi dodajemy, y jest sam. W drugim mamy minus 2 razy 1 to minus 2, x do potęgi 2 i 1, czyli trzeciej, y do potęgi drugiej i minus 2 razy minus 3 to jest plus 6, x do potęgi drugiej y. No i redukcja wyrazów podobnych. Widzimy, że skrócą nam się te szóstki, w sensie plus minus 6 i dostaniemy 4 odjąć 2, czyli 2 x do potęgi trzeciej, y do potęgi drugiej. Ok, przechodzimy do podpunktu B. <clears throat> 3x kwadrat y i mamy 5x do potęgi drugiej y, odjąć y i minus y razy w nawiasach 2x do potęgi czwartej y, dodać 2x do potęgi drugiej. 3 razy 5, 15, x 2 i 2 to 4, y 1 i 1 to 2. No i tutaj tylko y o 1 wzrośnie i dołożymy minus. I w drugim mamy minus 2x do czwartej, y razy y, czyli y do drugiej. <clears throat> I minus razy 2 to minus 2, x kwadrat y. No i patrzymy, co się poskraca. I dostaniemy tak, 15 odjąć 2, czyli 13 x do czwartej potęgi y do drugiej, minus 3x kwadrat y kwadrat i minus 2x kwadrat y. Tutaj niczego nie zrobimy więcej. W podpunkcie C mamy 1 drugą xy kwadrat i w nawiasach 8x minus 1 czwarta dodać y razy 1 druga x kwadrat y.
dodać 1 ósma xy. Połowa z 8 to 4, x do potęgi drugiej, y do drugiej, czyli potęgi dodajemy łącznie. Minus 1 druga razy 1 czwarta z minusem to jest 1 druga razy 1 czwarta z minusem to jest minus 1 ósma xy kwadrat. No i teraz tutaj tylko y o 1 wzrośnie, czyli dostaniemy 1 drugą, 1 drugą x kwadrat i y kwadrat i plus 1 ósma x y do potęgi drugiej. No i to widać, że to nam się poskraca i dostaniemy 4,5 x kwadrat y kwadrat. Podpunkt D mamy x i tutaj będzie 2x kwadrat y, odjąć 4xy, odjąć z, dodać y razy x do potęgi trzeciej, dodać 6x do potęgi drugiej i dodać 3z. No i jedziemy. Tu tylko wszędzie x będzie o jedną potęgę wyższą, czyli 2x do trzeciej y odjąć 4x do drugiej y odjąć x z. No i tu wszędzie y wzrośnie, czyli dodać x do trzeciej y, dodać 6 x do drugiej y i dodać 3yz. No i pytanie, czy coś tu się poskraca. Tu mamy to samo. Tu mamy to samo. No i to by było na tyle. No to zapiszmy. 2 dodać 1 to 3 x do potęgi trzeciej y. Minus 4 dodać 6 to jest plus 2 x kwadrat y minus xz i dodać 3yz. No i to jest podpunkt D zakończony. Idziemy do podpunktu E i w podpunkcie E mamy x kwadrat yz. Otwieramy nawiasy, nawias x kwadrat dodać 2z, odjąć x z kwadrat razy 4xy, odjąć y. No i tutaj widać, że to jak przemnożymy, to będzie x do czwartej, reszta zostaje. A tutaj będziemy mieli 2 x kwadrat y i tylko z wzrasta o 1. No i mamy odjąć 4 razy 1, czyli 4, x razy x, x kwadrat, y i z kwadrat. I minus i minus to jest plus, x, y, z do kwadratu. Redukcja wyrazów podobnych. No i wygląda na to, że tutaj tylko to się powtórzy. Czyli x do potęgi czwartej yz, odjąć 2x kwadrat y, z kwadrat, dodać x, y, z kwadrat. I ostatni podpunkt 2y z do kwadratu. Tu mamy 3x do potęgi trzeciej, odjąć y, dodać 2y kwadrat z razy x do potęgi trzeciej, odjąć 4z. Czyli 2 razy 3, 6, x do potęgi trzeciej, yz do drugiej, odjąć 2, y do potęgi drugiej, z do potęgi drugiej i dodać 2 razy x do potęgi trzeciej, z, y do potęgi drugiej, z i odjąć 2 razy 4, 8, y kwadrat, z, z kwadrat. No i teraz tak. Czy tu mamy jakieś wyrazy podobne? To będzie chyba tylko to. Czyli potęgi x, y, z muszą się zgadzać, tak? Tu mamy 6x do potęgi trzeciej, yz do drugiej. Dodać 2 x do trzeciej, y do drugiej z i minus 2 minus 8 to jest minus 10, y kwadrat, z kwadrat i to jest koniec tego zadania.